Cześć, tutaj na moim kanale dość rzadko pojawiają się maszyny do szycia, aczkolwiek już o nich mówiliśmy. Chyba dwa razy pokazywałem moją radziecką maszynę do szycia Tua model 1 i na pewno jeszcze do niej wrócimy, bo niedługo dostanę podobną maszynę i dostanę kilka części, których wcześniej mi brakowało, także o maszynie Tua model 1 będziemy mówić. To jest teraz na stole radziecka maszyna, którą niedawno znalazłem na ulicy. Ona jest jeszcze dosyć brudna, wyposażona w silnik elektryczny. Na pewno w jednym z nagrań taką maszyną się również zajmiemy, ale tak naprawdę nie o niej chciałem dzisiaj mówić. Byłem wczoraj u znajomego i okazało się, że ma on w domu, chociaż nie jest wcale kolekcjonerem starego sprzętu, ma on w domu dwie fantastyczne stare maszyny Singera, takie mniej więcej z lat jeszcze około I wojny światowej, które należały do jego rodziny. Bardzo mi się te maszyny spodobały. Myślę, że jeżeli uda się <laughs> jego pokój rozgracić i wyjąć te maszyny, to kiedyś będzie można o nich zrobić naprawdę fajny film, bo są do nich piękne szafki takie z fornirowanego drewna, jest tam komplet akcesoriów. No on sam na tych maszynach jeszcze chyba gdzieś tam w latach 70. czy 80. jako młody chłopak szył dżinsy na przykład dla siebie i dla kolegów, czy jakieś naszywki na ubrania. Ale między innymi wśród tych jego maszyn znaleźliśmy piękną, starą instrukcję obsługi właśnie do jednej z tych maszyn, do maszyny Singera klasy 15. Pożyczyłem sobie tę instrukcję obsługi, ponieważ bardzo chętnie bym zrobił z niej skan i udostępnił tutaj na kanale. Jak wiecie, bardzo mnie pasjonuje też literatura techniczna. I w tym dzisiejszym nagraniu, myślę, że bardzo krótkim, chciałbym Wam właśnie taką instrukcję pokazać, a obiecuję, że w opisie tego nagrania znajdziecie link do pliku PDF z dokładnym skanem tej instrukcji. Tak jak powiedziałem, to jest instrukcja napisana w języku niemieckim, no więc niestety będzie ona tylko dla dosyć ograniczonego grona osób dostępna, aczkolwiek wiem, że na przykład też te filmy na moim kanale ogląda kilka czy kilkanaście osób z Austrii czy z Niemiec, także mam nadzieję, że dla kogoś to się przyda, a dla kolekcjonerów starego sprzętu na pewno będzie to przydatne. Tak jak Wam powiedziałem, instrukcja obsługi Gebrauchsanweisung für die Singer Nähmaschine do maszyny do szycia Singera klasy 15. Bardzo fajne logo jest tutaj maszyn do szycia Singera. No i tutaj jest jeszcze taka rada, że aby uniknąć jakichś tam, nie wiem, rozczarowania z wykonanej pracy, zalecamy korzystanie z oryginalnych singerowskich akcesoriów, czyli igieł, nitek, oleju i części zamiennych. Tu jest na dole tylko napisane Singer Nähmaschinen Aktiengesellschaft, czyli Singer, maszyny do szycia, spółka akcyjna. Nie ma tutaj niestety chyba daty nigdzie na tej instrukcji. Pozwólcie, że ja ją sobie odwrócę tak, żebym mógł lepiej widzieć, co jest tutaj napisane, a tak czy inaczej będę Wam tutaj wyświetlał skany z tej maszyny. Po wewnętrznej stronie okładki jest reklama oleju do smarowania maszyn Singera. Tutaj jest możliwość skorzystania z kursów z darmowych kostenloser Unterricht im Nähen, Sticken und Stopfen sowie in der Handhabung der Apparate, czyli bezpłatny kurs szycia, cerowania i obsługi akcesoriów. Można się tutaj umówić na taki kurs w najbliższej lokalnej filii Singera. Bardzo fajne, czyli prowadzono również bezpłatne szkolenia z obsługi takich maszyn. Tutaj jest na następnej stronie też bardzo ciekawa rzecz, to jest reklama elektrycznego silnika do maszyn Singera. Niestety takiego nie mam, ale bardzo chętnie bym coś takiego kiedyś kupił. Myślę, że był to trochę taki odpowiednik tego silnika na tej radzieckiej maszynie albo takich polskich silników TUR do już no, ze znacznie późniejszych lat do polskich maszyn do szycia. Ein wahres Wunderding, prawdziwy cud, klein, zierlich und doch von stabiler Bauart. Mały, delikatny, a jednak bardzo stabilnie zbudowany silniczek. Pod spodem jest tutaj też bardzo fajna elektryczna lampka Singera do maszyn do szycia. Napisane jest tutaj schont die Augen, czyli oszczędza oczy i rzuca światło bezpośrednio na wykonywaną pracę, nie tworząc przy tym przeszkadzających cieni. Tutaj mamy schemat budowy takiego stelaża, nóżek, tego całego mechanizmu napędowego i szafki do maszyny do szycia. I to jest właśnie dokładnie taka szafka, jedna z szafek stojących u znajomego, o której Wam mówiłem. Druga jest nawet bardziej zabudowana. To jest cała taka komódka z drzwiczkami. Piękne, piękne meble. Mamy tutaj opisane poszczególne elementy składowe takiego stelaża maszyny do szycia. No i na następnej stronie mamy to, co tutaj jest najważniejsze, czyli schemat poszczególnych części, elementów już samej maszyny do szycia. Ja taką maszynę Singera przyznaję, że nie wiem, czy tej klasy 15, czy inną. Nie znam się na tym, ale będę musiał to sprawdzić. Mam taką w innym rodzinnym domu i obiecuję ją tutaj przywieźć i na pewno ją obejrzymy, być może nawet z tą instrukcją obsługi. Dzisiaj chciałem Wam, tak jak powiedziałem, pokazać samą instrukcję. To zrobię też oczywiście skan, możecie sobie wszystkie te elementy maszyny na tym skanie zobaczyć. Następnie mamy Anweisung für die Handhabung der Maschine, czyli instrukcję obsługi maszyny.
Opisana jest jej budowa, das Herausnehmen der Spule, czyli wyjęcie szpulki na nić, das Aufspulen, czyli nawijanie maszyny, widać tutaj symbolicznie przedstawione na rysunku prowadzenie tej górnej nitki. Tutaj das Wiedereinsetzen des Spulengehäuses, czyli ponowne założenie obudowy szpulki. Das Einsetzen der Nadel, czyli zakładanie igły. Das Einfädeln des Oberfadens, czyli nawijanie, tutaj widać to na schemacie, nawijanie górnej nitki. Vorbereitung zum Nähen, czyli przygotowania do szycia, początek szycia, zdejmowanie, wyjmowanie wykonanej pracy z maszyny. Tutaj jest mowa o napięciu, o prawidłowym napięciu nici i regulowaniu napięcia, o regulowaniu długości ściegu, nacisku na materiał. No i tutaj jest na przykład cały rozdział o olejowaniu maszyny. Są pokazane wszystkie punkty, które powinny być poolejowane, zarówno na tej górnej, na samej maszynie, jak też na jej podstawie. Bardzo przydatna rzecz. Myślę, że tutaj nawet jeżeli ktoś nie zna niemieckiego, to będzie miał fajnie to wszystko pokazane na rysunkach. Tutaj są też pokazane punkty na całym tym stelażu i mechanizmie napędowym maszyny, które również wymagają olejowania. No i tutaj są Anmerkungen, czyli uwagi dotyczące na przykład paska, co robić, kiedy pasek jest za luźny, uwagi dotyczące ciężkiej pracy maszyny, porady w przypadku łamania się igieł, w przypadku zrywania nici. Tutaj są różne możliwe przyczyny. No i tego różne rodzaju różne porady przy jakichś trudnościach z obsługą maszyny. Tutaj jest Anleitung für den Gebrauch der Apparate, czyli instrukcja obsługi akcesoriów, dzisiaj by się powiedziało. Opisane są tutaj różne rodzaje stopek tak, głównie różnych stopek potrzebnych do różnego rodzaju prac wykonywanych tą maszyną. Temu jest poświęcony tutaj cały rozdział. Różnego rodzaju prace szwalnicze przy różnych wymiennych stopkach. Nawiasem mówiąc, wśród tych maszyn, które oglądałem, właśnie była cała taka kolekcja różnych stopek do maszyny, znajdujących się jeszcze w takim oryginalnym, blaszanym pudełeczku z napisem Singer. Bardzo, bardzo fajna rzecz.
Tak, różne rodzaje ściegów, bardzo, bardzo różne rodzaje prac do wykonania, niektóre bardzo tutaj misterne stopki. To jeżeli ktoś takie wyposażenie ma i zna się dokładnie na obsłudze tych maszyn, to na pewno będzie to przydatne. No i na końcu też jest dosyć ciekawa tabelka. Tutaj są na środku wymienione różne rodzaje materiałów i różne rodzaje prac, które chcemy wykonać. Natomiast po lewej stronie wymienione są różne numery i wielkości igieł, które do tego rodzaju prac się nadają, a po prawej stronie jest wymieniona grubość nici, które przy danych pracach producent zaleca stosować. I zarówno takie igły, jak i takie nici można było dostać oczywiście w firmowych sklepach Singera, a tutaj po wewnętrznej stronie tylnej okładki jest jeszcze uwaga, że najlepiej stosować oryginalne igły Singera. To jest też ciekawe, igły Singera sprzedawane są w zielonych opakowaniach z nadrukowaną czerwoną literką S. Fajnie też, wydaje mi się, że widziałem wśród tych maszyn również takie oryginalne, jeszcze stare opakowania zingerowskich igieł. To jest właściwie wszystko, tak jak Wam powiedziałem, bardzo króciutkie omówienie tej instrukcji. To, na czym mi zależało, to zrobienie skanu z niej i udostępnienie osobom zainteresowanym. Link do tego skanu, czy do pliku PDF ze skanem tej instrukcji znajdziecie w opisie tego nagrania. A tak jak powiedziałem, mam wielką nadzieję, że uda mi się kiedyś odwiedzić tego znajomego i namówić go do tego, żebyśmy sprzątnęli wszystkie graty, które stoją na tych maszynach, bo te maszyny, czy w każdym razie te szafeczki, w których one się znajdują, służą mu po prostu jako meble w domu. Są zarzucone masą różnych rzeczy, no ale jeżeli uda nam się je wygrzebać, to będzie to naprawdę, myślę, dla kolekcjonerów starych maszyn bardzo ciekawe nagranie z obejrzenia, a może nawet próby działania takich dwóch starych zingerowskich maszyn. A zanim mi się to uda, postaram się przynieść tutaj do warsztatu moją maszynę Singera, wtedy ją sobie obejrzymy, a tą radziecką maszynę, którą mam tutaj na stole, też w jednym z następnych nagrań sobie obejrzymy, a przede wszystkim spróbujemy uruchomić ten elektryczny silniczek. Bardzo mnie ciekawi, czy on działa. Tutaj jest obcięty przewód, no z jakiegoś powodu ktoś tę maszynę na ulicę wyrzucił. Cieszę się, że udało się ją, mam nadzieję, uratować. Nawet jeżeli nie będzie działała, to będzie fajnym zabytkiem do kolekcji. No i już niedługo pokażę Wam moją drugą maszynę Tua i znajdujący się przy niej pewien element, którego brakowało mi do ręcznego napędu do mojej maszyny Tua, którą kilka razy już tutaj na kanale pokazywałem. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego dzisiejszego odcinka. I tak jak wspomniałem, jeżeli dla kogoś taka w języku niemieckim stara instrukcja maszyny Singer będzie ciekawa, zajrzyjcie do opisu tego nagrania i pobierzcie skan z tą instrukcją. Cześć, do zobaczenia następnym razem.